Witajcie! Lato sprzyja spontanicznym pomysłom. Jednym z nich może być weekendowy wypad za miasto. Jeżeli macie ochotę na taki spontan, to szykujcie namiot, żeby nie tracić czasu na poszukiwanie odpowiedniego hotelu. Ale zanim film, to najpierw przedstawię kolejnego gościa. Dziś dodatkowy patent pokaże Wam nasza znajoma youtuberka Ania z Kici TV. Przy okazji bardzo dziękujemy Wam za suby i zapraszamy do oglądania. Uwielbiam wyjazdy na wakacje, biwaki czy obozy, na których można spać pod namiotem. Ale z każdym takim wyjazdem łączy się nierozerwalnie jedna rzecz. Pakowanie rzeczy. Kiedyś był to dla mnie ogromny problem, bo zazwyczaj brałam ze sobą całą szafę i przed wyjazdem zawsze była awantura, że walizki się nie domykają i muszę zrezygnować z jakichś ubrań. Ale od pewnego czasu mam na to świetny sposób. Teraz przygotowuję sobie konkretne zestawy, które wkładam do malutkiej walizeczki, która zajmuje naprawdę niewiele miejsca. Oglądajcie! Na początku zawsze układam najdłuższe ubranie. W tym przypadku są to spodnie. Na nie kładę odpowiednio ułożoną koszulkę czy bluzkę. Teraz należy położyć skarpetki palcami do siebie i zawinąć całość w ciasny rulon. Na koniec zewnętrzne części skarpetek naciągam na powstałą tubę. Dziewczyny, aby nie psuć efektu, polecam wam zabrać ze sobą ręcznik z mikrofibry, ponieważ jest bardzo lekki i zajmuje bardzo mało miejsca. Zobaczcie, tak oto wygląda walizka kobiety, która wyjeżdża na 7 dni. Wydaje się prawie niemożliwe, prawda? A jednak tak naprawdę mam jeszcze pół wolnej walizki. Mogę tam wrzucić tonę książek i jeszcze 10 par butów. Założę się, że jadąc na noc pod namiot, często macie taki sam problem z brakiem światła jak ja. Ile razy to denerwujemy się, szukając czegoś w ciemności. Dlatego dzisiaj pokażę Wam sprytny patent, jak szybko temu zaradzić. Do sposobu wykorzystam biały karnister i latarkę czołową. Butelkę po wodzie destylowanej napełniam do połowy wodą. Teraz tak zakładam latarkę, aby świeciła do wewnątrz i gotowe. Tak naprawdę wystarczą tylko dwie rzeczy. Aby ułatwić sobie życie. Cześć, to Kici, a ja mam pomysł dla tych, którzy nie mają namiotu, albo po prostu nie mają możliwości wyjechania za miasto, a chcieliby poczuć taką namiotową atmosferę. Choć troszeczkę. Żeby zrobić nasz magiczny namiot potrzebujemy koca, Sznurka, jakiś światełek i pełno poduszek, ile tylko masz. Aha, jeszcze klamerki, no ale zapomniałam im pokazać. <laughs> sznurek przywiązujemy przeciwlegle. Ja przywiązałam do klamki i do gwóźdka. Koc na sznurek, boki podparłam poduchami, a tu jeszcze sznurek dowiązałam do żyrandola dla dodatkowego zabezpieczenia. Podstawę już mamy, to teraz jak was poniesie wyobraźnie Ja dorzuciłam jeszcze jeden koc, w środku wyposażenie, światełka. No, jest gotowe. I jak podobało się moje królestwo? No może nie jest idealne, ale pamiętajcie, że przy robieniu takiego namiotu to zabawa jest najważniejsza. A uwierzcie mi, Wasze dzieciaki go pokochają. I może dla Was też skapnie jakiś romantyczny wieczór. Wakacyjny wypad za miasto to świetna propozycja dla całej rodziny. Aby przywieźć ze sobą tylko te dobre wspomnienia, warto wziąć ze sobą miksturę, która złagodzi ból po ewentualnych ukąszeniach. No a jak wiadomo, latem tych owadów jest sporo i to właśnie w tym okresie dają nam się najbardziej wyznaki. Dziś pokażę Wam, jak przygotować sobie miksturę na taki wypad. Na początku do rondelka wlewam mniej więcej szklankę wody. Następnie wkładam żaroodporną miseczkę. Teraz włączam palnik na małą temperaturę i nakładam kolejno. Łyżkę stołową oleju kokosowego oraz dwie łyżki stołowe masła shea. Roztopione składniki mieszam. Kiedy powstaje jednolita masa wyłączam palnik i dodaję 20 kropli olejku eterycznego z drzewa herbacianego, 10 kropli olejku lawendowego, 7 kropli olejku z mięty pieprzowej, 7 kropli olejku z trawy cytrynowej i całość dokładnie mieszam. Na koniec przekładam balsam do pudełeczka i czekam aż zastygnie. Aby balsam był mniej podatny na działanie wysokiej temperatury, można do niego dodać wosk pszczeli. Użycie takich składników pomoże zredukować wszelkie uszkodzenia skóry oraz jej podrażnienia powstałe na skutek ugryzienia przez owady, a dodatkowym atutem jest jej bardzo ładny zapach. Ognisko to według mnie nieodłączny element każdego biwaku, ale często rozpalenie go przysparza kłopotów niejednemu traperowi. Dlatego pokażę Wam dzisiaj bardzo prosty pomysł na wykonanie domowej rozpałki do ogniska. Najpierw rozpuszczam świeczki w kąpieli wodnej. Następnie zamaczam bawełniane płatki kosmetyczne w wosku i starannie je nasączam. Na koniec odkładam je, aby wyschły i gotowe. Taka podpałka została już wielokrotnie przetestowana i super spełnia swoją rolę, ponieważ pali się naprawdę długo. Poza tym jest leciutka i zajmuje niewiele miejsca, co jest dość istotne przy pakowaniu bagażu na wyjazd w plener. Podczas ładnej pogody lubimy wyjść na dwór i pogrylować, jednak często przeszkadzają w tym nam małe latające szkodniki. Dlatego dziś pokażę Wam, jak zrobić na nie prostą pułapkę. Na początku przycinam butelkę w połowie jej wysokości. Następnie odkręcam nakrętkę. Teraz obie części składam tak, aby szyjka butelki była skierowana do dołu. Na koniec przygotowuję miksturę z octu winnego, cukru i odrobiny soli. Wszystko dokładnie mieszam i przelewam do butelki. Taka mieszanka świetnie działa na osy czy muchy, ale możecie być spokojne, bo na pewno nie zbawi pszczół, które są dla nas bardzo pożyteczne. Ciekawe, czy zachęciłyśmy Was do wypoczynku na świeżym powietrzu. Jeżeli zdecydujecie się na taki spontaniczny wypad pod namiot, koniecznie zróbcie fotę i podeślijcie ją na naszą facebookową grupę. Będzie nam również bardzo miło, jeżeli zostawicie suba i nie przegapicie kolejnego odcinka, który już za tydzień w poniedziałek. Dziewczyny, od teraz jesteśmy też na Instagramie. Do zobaczenia!